14 stycznia na skoczni Skalite Hannu Lepistoe obserwował trening otwarty skoczków Szkoły Mistrzostwa Sportowego Szczyrk. Były osobisty trener Adama Małysza z uwagą śledził poczynania młodzieży. Po treningu Lepistoe podzielił się swoimi wrażeniami z prasą. Posłuchajmy, czy trener ma swojego faworyta wśród młodzieży.
Ja, schon, schon. Name sage ich nicht, weil das seine Entwicklung
Już zauważyłem jednego, niestety nazwiska nie mogę podać, ponieważ to ma zły wpływ na karierę tego człowieka, ale nie tylko zauważyłem ich jako dobrych skoczków, ale ludzi, którzy mają bardzo dobrą osobowość, aby móc żyć w tej później popularności.
kann sagen. Aber sicher sind gute Persönlichkeiten, was darauf hinaus sollte Popularität und sehr gute Athleten.
Trener Lepistoe bardzo dobrze ocenił możliwości, które szkoła daje swoim podopiecznym.
In Österreich vielleicht und kaum anders Land.
To właściwie możemy porównać tylko może z Austrią, która też ma takie możliwości, może trochę z Niemcami.
Ist okay, in Deutschland wissen. Hier ist sehr gute Schule,
Natomiast cały ten system szkolenia, nauczania, możliwości, że mogą tutaj się uczyć uczniowie i zdobywać również wiedzę, to nie da się porównać z żadnym innym krajem.
sehr gut organisiert und für Sport und ich glaube auch für zum Lernen.
Myślę, że tutaj obiekty sportowe, choćby ta skocznia, jest wystarczająca, żeby pójść dalej i rozwijać się cały czas.
Und die Trainingsmöglichkeiten hier, dieses Stadion, diese Schanze hier und ist auch okay, noch Zuckerbahn aber nicht so viele.
No oczywiście też możemy skorzystać ze skoczni w Malince, no więc to wystarcza całkowicie, więc oceniam to tutaj bardzo, bardzo wysoko.
Die reicht schon sehr weit.
Podczas konferencji poruszony został również temat czołowych polskich skoczków. Hannu Lepistoe prognozuje dobry przebieg kariery Macieja Kota oraz Kamila Stocha.
Sind schon ganz top.
Myślę, że szczególnie tych dwóch zasługuje na uwagę. Jestem zdania, że na pewno jeszcze w tym sezonie Maciek Kot stanie na podium, a Kamil wygra.
Kommt sicher noch Winter. Auf Podium stehen. Und Kamil gewinnt.
Zapytaliśmy trenera szczyrkowskich skoczków, czy dalej jest takie samo zainteresowanie skokami narciarskimi wśród młodzieży, jakie było za czasów Adama Małysza.
To zainteresowanie mniej więcej pozostaje na tym samym poziomie, ale z tego zainteresowania wychodzi nam coraz więcej takich dość dobrych chłopaków. I tak jak wspomniał trener, mamy bardzo dobrą grupę juniorską w tej chwili i żeby się tam przebić, to już trzeba coś sobą prezentować, a chłopcy już pokazują w świecie, że też mają coś do powiedzenia. Tu Olek Zniszczoł, uczeń naszej szkoły, Krzysiek Biegun. To już jest, powiedzmy, to zaplecze Pucharu Świata, a miejmy nadzieję, że obaj będą w tym Pucharze Świata skakać.
Przed młodymi skoczkami szczyrkowskiego SMS-u jeszcze długa droga w ustanawianiu rekordów godnych np. Adama Małysza. Pewne jest to, że uczniowie poczynili już kroki w tym temacie, czyli zapisali się do szkoły, która daje możliwości w doskonaleniu umiejętności narciarskich.